Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Kontynuując temat przebudzenia, chciałam dzisiaj zwrócić uwagę na jeden z objawów. Tak jak do tej pory żyliśmy w naszym szablonie, mechanizmie postępowania, tak teraz zauważamy czasem, że obserwujemy siebie i obserwuję tą osobę, z którą się dzieje to i to. Obserwuję tą osobę, z którą na przykład, która pozbywa się czegoś, co jej szkodziło i rozlatuje się na kawałeczki i ma jakiś kłopot i ja to widzę i ja to obserwuję. Więc kim ja jestem? I to jest moim zdaniem sygnał, że troszeczkę rośniemy w częstotliwości, troszeczkę więcej widzimy, mamy szerszą perspektywę. Bo jeśli jestem w czymś uwikłana, to żyję to. I jeśli wtedy to nie mogłoby się zmienić, nie mogłoby się uwolnić, ponieważ myślałabym, że umieram, rozlatując się. A jeśli obserwuję tą osobę, która czegoś się pozbywa, która się uwalnia, która się rozlatuje, to ja nią nie jestem. To ja już wiem, że ten kłopot, który miałam, ten sposób postępowania, który był zły i mi szkodził, to nie jestem ja. I możesz zaobserwować, że jesteś tym, co obserwuję, tego, co obserwuję. Tak naprawdę. Ale w tym momencie, zobacz, potrafisz już być tym, który obserwuje. Więc kim ja jestem? Czy ja się rozlatuję? Nie. Odpada ode mnie mechanizm, odpada ode mnie energia, która nie była mną. To jest bolesne, ponieważ się byłam z tym utożsamiona. A teraz jestem w stanie to obserwować i to widzieć, że to się dzieje. I wiem, że to nie jestem ja, więc mogę na to pozwolić. Mogę pozwolić sobie uwolnić się od tego, co do tej pory myślałam, że jest mną, a się okazuje, że nie jest. I moim zdaniem, w mojej obserwacji, i nie tylko mojej, Pozdrawiam Kyle Cease, <laughs> który nie umie po polsku, więc to jest takie teoretyczne pozdrowienie dla ciebie, tak naprawdę inspiracja, żebyś obejrzała, jeśli znasz angielski. Ale ludzie to widzą, ponieważ to się dzieje. To się dzieje, patrzymy na siebie z zewnątrz. Patrzymy na to, co nam szkodzi z zewnątrz. Obserwujemy siebie oddzielającego się od tego, co mi szkodzi. Jestem w stanie to zobaczyć. I czasem mogę wrócić do tego patternu. Czasem mogę się pogrążyć w tym, czym byłam, ale to będzie krótsze i teraz już wiem, że ja tym nie jestem. Teraz już wiem, że mogę to obserwować. Może jeszcze nie mogę się z tego śmiać, bo to cały czas jest bolesne, ale mogę. Jestem bardziej na zewnątrz względem tego, co mi szkodzi. Przebudzenie. Kocham cię.